jeden sześć G D I. Bardzo często wybierany silnik, bardzo dużo filmów u mnie na kanale było. Były także filmy o T G D I, wiecie, że wypadają tam zapłony na start po to, żeby szybciej rozgrzać katalizator, ale dzisiaj zwykłe G D I, czyli jeden sześć na bezpośrednim wtrysku benzyny. Spójrzcie, macie tutaj pracę tego silnika w stanie w mojej ocenie idealnym. Mamy tutaj poniżej stu tysięcy przebiegu, mamy bardzo czysto pod korkiem, co oznacza, że albo coś było robione z tym silnikiem, była zdjęta góra, ale nie sądzę, nie ma tutaj śladów, że to cokolwiek było rozbierane. Zwyczajnie uważam, że ktoś bardzo dobrze, regularnie serwisował ten silnik. I teraz posłuchajcie, jak on fajnie potrafi pracować. Bardzo, bardzo delikatnie świszczy jakaś rolka i tak naprawdę to wszystko. Pokażę Wam go z każdej strony. Spójrzcie jeszcze, jak wygląda pod korkiem. Postaram się... O, włączmy może inną soczewkę. Jeszcze inną. Jeszcze inną. Czy tutaj na tym sześciokrotnym zoomie coś złapiemy? Będzie nam ciężko, niestety chciałem, ale to zbyt trudne do wykonania, nie ta odległość. Dobra, to może na tym. Spójrzcie, jak tam czysto. W mojej opinii regularne wymiany oleju przede wszystkim, no i możliwe, że ktoś stosował tutaj płukanki.